Primeiro,
Chodzimy od drzwi do drzwi, a ludzie składają zamówienia, jak w apce.
que nem um aplicativo.
Jakiej apce?
É.
Potem dwie osoby jadą do sklepu, ładują towar na osła i wio.
Distribuição.
Osioł ic.
E tem que ficar a gente aqui na mercearia responsável pela contabilidade.
Jeszcze ktoś musi ogarnąć księgowość.
Aí pelo menos
Działajmy prężnie, a szybko dorobimy się pięciu gwiazdek.
todo mundo ganhar cinco estrelas.
Nie doczytałaś. Skąd miałam wiedzieć? Osioł się na ośle pozna.
E tem os pagamentos.
W kwestii zapłaty przyjmujemy gotówkę, karty kredytowe i blik.
A gente vai receber três vezes sem juro ou então no Pix. Vai ser sucesso.
To będzie hit. Na pewno, choć wątpię. Z domu ruszać się nie musisz. Osioł Ic szybko obróci.
Não preciso que tu pegue. Ai, gente, ai, gente, vou te entregar. Não preciso que tu pegue. Ai, gente.